Cztery produkty, które mogą pomóc Ci odwrócić cukrzycę typu 2, chorobę wynikającą z nadmiaru cukru w Twoim ciele. Jeśli coś zawiera cukier albo ukryty cukier, czyli skrobie, to te produkty Ci nie pomogą. Te cztery produkty łączą w sobie brak cukru i wysoką gęstość odżywczą. Numer 1 to jajka. Jajka mają zero węglowodanów, a są bogate w składniki odżywcze. Prawdopodobnie zawierają prawie każdy składnik, którego potrzebuje Twoje ciało, w tym cholinę, dobrą dla wątroby, i luteinę wspierającą oczy. Jedno badanie pokazało, że osoby jedzące tylko 3 jajka tygodniowo przez 12 tygodni osiągnęły ogromną poprawę w kontroli poziomu cukru. Numer 2 to sardynki. Można stwierdzić, że sardynki to produkt antycukrzycowy. Dlaczego? Po pierwsze, nie zawierają węglowodanów. Po drugie, są bardzo bogate w kwasy omega-3, które wspierają regulację cukru, a także zmniejszają stany zapalne. Sardynki dostarczają też selenu, koenzymu Q10 i są świetnym źródłem białka. Numer 3 to wątróbka. To niezwykle bogaty w witaminy i minerały produkt, który zawiera aktywne formy witamin A, B1, B2, B6, B12, miedź, cynk, selen i antyoksydanty. Wszystkie te składniki są kluczowe, by wspierać metabolizm glukozy. Ale najważniejsze w wątróbce jest to, że pomaga wspierać Twoje mitochondria. A to właśnie dysfunkcja mitochondriów leży u podstaw cukrzycy typu 2. Numer 4 to mięso. Czerwone mięso jest wartościowe, ale jak wszystko powinno być spożywane z umiarem. Najlepiej mieszać różne rodzaje: indycze, wieprzowe i czerwone. W ten sposób dostarczasz pełnego zestawu witamin z grupy B, minerałów, składników bioaktywnych i kompletnych aminokwasów, których potrzebuje Twoje ciało.